Siema Zdzichu, jak tam u was?
Dobrze, ej, bawimy się w chowanego przy morzu, obok takiego domku będą też inni, ja lecę narka.
No. Bawimy się w chowanego? Gdzie?
Korwa koło oceanu przy wieżowcu choju.
Dobra, już lecę. Właśnie Zdzichu mnie poinformował, że będziemy bawić się w chowanego. A ja sobie pożyczę od niego auto. Zdzichu, jedziesz?
Nie, idę po chłopaków jeszcze, a ty spierdalaj.
Idziesz bawić się w chowanego? Twoja strata. Przepraszam. Właśnie idziemy bawić się w chowanego na takie zajebistą miejscówę. Kurwa! O! Już? Gdzie mieliśmy się spotkać? Skoro ta wieża jest tutaj, to jak znam życie, gdzieś tutaj. I tu powinien być Zdzichu.
Patrzcie, kto jedzie z dzicha Cadillaciem z 89 roku, haha.
Ale chłopaki, ona też się bawi?
No niestety ten chojantek oparł się, że przyjdzie z dziewczyną i się bawi.
Hej. Dobra. Jeśli tak, to ja nie kryję.
Ok.
Zdzichu. Nie. Gdzie Zdzichu?
Jeszcze nie przylazł ten grzyb.
Dobra, Alfred. Liczysz do 20.
1 2 3 4 5 6 7 4 29 a 14 G 4 E.
Ludzie! Spierdalać! Alfred! Gdzie on, kurwa? Chuj z nim. O, Alfred!
Elo.
Chcesz się bawić w chowanego?
Przecież się skryłem.
Dobra, jak chcesz. Ja mam tutaj swoją kryjówkę. Zdzichu! To znaczy Alfred! Kurwa. Nie podpowiadaj!
Okidoki rozako.
Brakuje tylko jeszcze chłopaków z policji.
Chuj z nim liczy tam jeszcze. Chłopaki, spierdalać. Chłopaki. Spierdalać mówię! Już skończyłeś? Dobrze im podpowiedziałem. Dobra, ja się chowam. I zadzwonię tylko, to znaczy po takie fajne coś. I zadzwonię jeszcze po chłopaków z policji.
Hello, you're through to the Liberty City Emergency Services. Please use your touch-tone keypad to select the specific service you require.
Szybko.
Press 1 for police, press 2 for paramedics, press 3 for the fire department.
Kurwa! Muniek!
Hello, this is the LCPD. Where would you like us to send an officer? An LCPD peacekeeper will be there as soon as possible, sir.
No szybko. Gdzie chłopaki z policji? O, chłopaki już tutaj są. Chłopaki. Bawimy się w chowanego. Kryjecie. Zdzichu? Zdzichu. Nie ma helikopterem. Helikopterem mówimy nie.
Oddasz nam kryjówkę.
Idą chłopaki po moją miejscówę. Nie dam wam jej!
Oddasz.
O, nie dam.
I tak ci ją zabierzemy.
Kurwa, powiedziałem nie. Nie no, chłopaki z policji są zajebiści. Dobrze nie byłem u nich na studniówce. Czy tam na 18. Cokolwiek to było. Spierdalaj. Nope.
Kurwa, nobie, przejechałbyś mnie. Czy tam przeleciał. Cokolwiek to znaczy. Spierdalać, powiedziałem. Zdzichu! Powiedziałem, nie ma z helikopterem. Nie ma helikopterem, Zdzichu. I spierdalaj. Jeśli przyjedziesz następnym, cię zajebie. Chłopaki, spierdalać. Nope. Kurwa, że kopnąłem cię 3 razy, to nie znaczy, że musisz mnie aresztować.
Może bo dostałem rozkaz od taty.
Kiedyś Zdzichu mnie znajdzie. Kurde, Alek nie żyje. A Zdzichu, kurwa, jak zawsze swoim helikopterem. Nie znalazłeś mnie, kurwa! Przylecisz jeszcze jednym, to cię Kurwa, teraz miałem cię zajebać, jak psa. Ale muszę poczekać na tych pedałów. Spierdalaj! Z shotgunem, no, przyleciał. Kurwa, mówię, zajebie cię jak psa. Zabawa w chowanego przemieniła się w rzeź.
Masz rację, wymyśl nazwę tej zabawie, Lois.
Kto bawi się jeszcze w chowanego?
Nikt, kurwa.
No to bawimy się w zabijanego.
To nam odpowiada.
Jak tak bardzo chcecie. Bo widać bardzo. Tak bardzo, że aż chcecie mnie zabić. Ale wam to nie wychodzi. Bo jestem mądrzejszy. O tym nobie. A Ziutek znowu helikopterem. Tylko mnie jeszcze jeden noob przejedzie. Ty nobie. Chuj nie oberwał. Muszę poczekać na chłopaków. To nie koniec. To nie koniec. Zabawa jeszcze trwa. <laughs> Nope.
Jak na razie chłopaki sobie nieźle radzą z zabijanego, bo są wyszkoleni. Ja jedynie znam tą zabawę z podwórka. Często ktoś do szpitala wpadał. O ty nobie, ze shotgunem do mnie?
Ja se to pośpię, bo zmęczyłem się.
Z shotgunem do mnie? Ej, śpiąca królewna. Kurwa, moja noga. Kurwa, nie!
Ok, ja spierdalam, bo nie chcę oberwać.
Suki, latasz. Dobra. Ostatni raz.
Ha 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 ha, nie trafiłeś nas.
No ale jak mogłem nie trafić? Ostatni nabój. Trzeba pozbyć się cię w stary sposób. Chłopaki, chłopaki, wystarczy mnie dla każdego.
Zaraz zostanie z ciebie pasztet, ha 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 ha.
Chociaż nie jestem otwarty. Nie! Nobie!
Wygraliśmy.
Kurwa, znowu wygraliście! Ja się z wami tak nie bawię. Nuby. Zawsze ktoś mi musi przypierdolić. Zobaczymy, jak daleko polecę. Wczoraj pobiłem rekord skoczni. Prawie kilometr. O, pobiję, pobiję, pobiję. I chłopaki, chłopaki.